Legendy Liverpoolu i nie tylko, bo też jest kapitanem reprezentacji Anglii, wieloletnim reprezentantem i bardzo szanowaną osobą w Anglii. I nie tylko, na całym świecie. Tak jest. Słucham, Wojciech, pytanie. Dziwne to jest dla mnie.
Dla mnie też.
Tak, był, był Javier, Javier Mascherano był, ale obecnie jest, jest zawodnikiem, jest zawodnikiem Barcelony.
Przy pana, przy pana, bo, bo, to, bo, to, bo to zależy w kwalifikacjach do Ligi
Mascherano, źle mówi.
Ja dobrze mówię.
Mistrzów. Zależy, jak Liverpool przejdzie do Ligi Mistrzów, to będą karty z Liverpoolu.
Tak, tak, tak.
Ciekawe, jak będzie wyglądał Luis Suarez.
No, bardzo fajnie będą wyglądali na pewno, a, ale, ale jeszcze, jeszcze w tym roku, jeszcze w tym roku do Liverpoolu przyszło czterech
Stasiu. Ketchup podaj dalej, aż do mnie. Ketchup, aż do mnie wyplułem. Ketchup.
Ketchup.
zawodników.
Daj dalej. Daj do Kamila.
A Simon Mignolet, bramkarz. Nie wiem, czy znacie Kolo Touré.
Znam.
Ci...
Ja znam.
Cisza!
Z Manchesteru City przyszedł.
Krycha.
Tak, brawo, z Manchesteru City, bardzo dobrze.
Dalej. Krycha, bierz dalej ten ketchup.
Z Manchesteru City. Jeszcze przyszedł Iago Aspas z Hiszpanii, z Celti Vigo.
Krycha.
Tak.
Dorosły, wiem.
I jeszcze przyszedł e, Luis Alberto.
Krycha, podaj ten ketchup dalej. Ketchup Daniel, Adrianowi.
Skąd? Skąd przyszedł?
Daj.
Powoli mi się. No,
Skąd przyszedł Luis Alberto? Z Barcelony.
Jaki?
Luis Alberto.
no, żeby lepiej wiedział, no.
Z Barcelony przeszedł do Liverpoolu właśnie w tym sezonie i będzie skrzydłowym na pierwszego Liverpoolu.
Proszę pana, a można sobie wziąć jeszcze herbaty?
Luis Alberto śledzi cały, który będzie na YouTube.
Tak, oczywiście. To co? Próbujemy śpiewać? <clears throat> Panie Januszu.
trzydzieści pięć. Tak, kiedy odszedł z Realu Madryt?
Poczekaj.
Kto? Odszedł z Realu Madryt.
Doszedł! Doszedł Isco!
Isco doszedł do Realu Madryt.
Daniel.
Młody jest. Takiej wymiany. Generalnie przyszedł do drużyny.
A ja znalazłem ładniejszy.
Nie musiał nigdzie odchodzić. Słuchajcie, w piłce nożnej nie jest tak. Może przyjść zawodnik, a nie musi nigdzie odchodzić. Bo na przykład w piłce ręcznej jest inaczej. I w tej chwili jak przyszedł dobry zawodnik do klubu, no to musiał ten słabszy, który był wcześniej na jego pozycji, musiał odejść. Bo na jednej pozycji może być maksymalnie dwóch zawodników. Od Brazylii odszedł Neymar? Nie.
Od Santosu, od Santosu!
Od Santosu. Od Santosu odszedł do Barcelony, bo od reprezentacji się nie odchodzi.
Gra w Barcelonie. Gra w Barcelonie teraz.
W piłce nożnej jest tak, w piłce nożnej jest tak, że jeżeli ktoś zagra, nawet w młodzieżowej reprezentacji danego kraju, już jest do tego kraju przypisany do emerytury. Nie może zmienić.
Panie Januszu, no to tą, ten, tą pieśń zaśpiewamy chyba, no nie?
Zaśpiewamy. Podobała wam się? Tak! Słuchajcie, bez względu na to, jakie są wasze uczucia klubowe, yy, Jakieś piosenki się nauczymy i że to jest akurat...
Referent, bo jest ładna i będziemy się uczyć.
Jest ładna, jest ładna, dobrze się śpiewa, jest łatwa.
Możecie sobie nawet myśleć, że to jest o Realu, albo że Carragher grał w Realu, albo w Barcelonie.
Tak, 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 tak.
To jest wasza sprawa.
Słuchajcie, słuchajcie, rozmawialiśmy też, ja y, również szanuję legendy Barcelony, również szanuję legendy Realu Madryt.
Już cicho, bo... Pan, pan Janusz mówi, czekajcie.
Cisza, Alan.
Są, są zawodnicy, którzy po prostu na ten szacunek zasługują, ze względu na to, w jakim klubie grają.
Chłopcy, chłopcy, pan Janusz mówi, słuchamy go, Cyprian.
Są tacy...
Cyprian.
Słucham?
Cyprian.
Raul jest zdecydowanie legendą Realu i a z grających Raul González
I Casillas.
i Casillas. Obecnie grający nawet jest... Zidane był na pewno dobrym zawodnikiem, ale on nie uczynił aż tyle dla Realu Madryt, co inni.
Znowu się wymieniłem z Alanem.
Są zawodnicy, którzy są powiązani z klubem bardziej. To nie chodzi tylko...
Ej, a tutaj ktoś ładniejszy.
Luis Figo z Barcelony przyszedł, krótko grał.
<laughs> Z Barcelony przyszedł. To już bardziej Zidane, wiecie?
Figo? Figa. To ładnie się nazywa piesek.
Ej, jaki pokaż
Śpiewamy.
Słuchajcie, czy zaczynamy się uczyć piosenki? Bardzo dobrze.
Już teraz cisza, bo się zaczynamy uczyć. Olaf, zostaw te kamery.
Piosenka jest bardzo prosta. Problem może być tylko z refrenem.
Robercik, tak samo, szukamy.
Kto zna angielski? Wszyscy się uczą na pewno angielskiego. To już nie te czasy, kiedy się uczyliśmy jedynego słusznego języka. Teraz się uczymy języka najbardziej uniwersalnego, tego, który jest najbardziej przydatny we współczesnym świecie.
Oliwier, Filip, Filip, Oliwier.
Najpo, najpowszechniej używany, czyli angielski.
Już, dobra.
Nieważne,
Słucham? Trzech języków? Niektórzy się uczą. Dobrze, śpiewamy. Zobaczymy, jak zareagują tutaj obecni.
Zadajesz?
Zaraz się okaże, czy mamy wśród, lokalnej, wśród lokalnych mieszkańców, czy mamy zwolenników Liverpoolu, czy przeciwników. Nie, słuchajcie, ale, ale kluby za granicą nie budzą, nie budzą aż takich emocji, jak, jak nasze kluby lokalne. Dobrze.
to nasze
Number one is Gallagher, ale pomagacie mi.
Number
Number two is Gallagher. Number three is Gallagher. Number four is Gallagher. We all dream of the team of Gallagher. Team of Gallagher. Team of Gallagher. We all dream of the team of Gallagher. Team of Gallagher. Team of Gallagher. Number five is Gallagher. Number six is Gallagher.
Number
Number seven is Gallagher. Number Is Gallagher. We all dream of the team of Gallagher. Team of Gallagher. Team of Gallagher. We all dream of the team of Gallagher. Team of Gallagher. Team of Gallagher. Number nine is Gallagher. Number ten is Gallagher. Number eleven is Gallagher. And number twelve is Gallagher. We all dream of the team of Gallagher. Team of Gallagher. Team of Gallagher. We all dream of the team of Gallagher. Team of Gallagher. Team of Gallagher. Bardzo ładnie.
Brawo, brawo!
Dzięki. Słuchajcie, o Gallagherze można bez końca.
<laughs>
Patrzyli się!